Szanowni Państwo, w 66. rocznicę wyzwolenia obozu oświęcimskiego w obecności prezydenta Niemiec i prezydenta Polski została podpisana uroczyście umowa dotycząca powołania specjalnej fundacji, na której czele stanął profesor Władysław Bartoszewski, więzień obozu oświęcimskiego. Celem fundacji jest zebranie kapitału w wysokości 120 milionów euro na stworzenie specjalnego funduszu, którego środki będą wykorzystywane na remont tego najważniejszego muzeum na ziemiach polskich. Dzisiaj są deklaracje już na kwotę 80 milionów euro. 60 milionów euro ofiarował rząd Niemiec, 20 milionów euro są to składki z innych źródeł. Natomiast ja składam dzisiaj gorący apel do Państwa, abyśmy zechcieli tę fundację wesprzeć. Na najbliższej sesji Rady Powiatu, która odbędzie się pod koniec lutego, zostanie podjęta uchwała, mam nadzieję, że przez aklamację, dotycząca przekazania 10 tysięcy złotych na ten fundusz, tak bardzo potrzebny. Gorąco apeluję do innych samorządowców z naszego powiatu, z naszego regionu, z naszego województwa i całego kraju, aby zechcieli ten bardzo szczytny cel poprzeć.